Pierwszy sezon na odnowionych basenach letnich. Myślę, że był udany. Trwał dość długo, bo 79 dni. Otworzyliśmy sezon 22 czerwca, więc wtedy, kiedy zaczęły się wakacje i planowaliśmy zamknięcie basenów letnich 1 września. Ale ponieważ prognozy pogody były takie, że zapowiadały upały, zdecydowaliśmy się przedłużyć sezon do 8 września. Okazało się to strzałem w dziesiątkę, bo ostatni tydzień rzeczywiście był upalny i bez opadów. I odwiedziło nas te ostatnie kilka dni wrześniowych ponad 1000 osób. Natomiast w całym sezonie kąpielowym baseny letnie odwiedziło ponad 15 tysięcy plażowiczów, dokładnie 15 217.
To właściwie jedyne takie kąpielisko, gdzie woda jest filtrowana cały czas.
Tak, ja myślę, że jest to jeden z głównych atutów tych basenów, ponieważ woda w nieckach basenowych spełnia naprawdę wysokie, surowe standardy jakości wody. Oprócz tego, że jest cały czas filtrowana, jest również tam środek dezynfekujący, który stale zapobiega pojawianiu się mikroorganizmów. To oznacza, że nasza woda w basenach letnich musi być pozbawiona zanieczyszczeń mikrobiologicznych i tak rzeczywiście było przez cały sezon.
A jak jest z temperaturą? Bo przed remontem bywało tak, że jak baseny były napełniane, to woda była bardzo zimna. Czy teraz już jak gdyby jest podobnie, czy przez to, że jest obiekt zamknięty, to się zmieniło?
Często zadawano nam pytania o wodę, ale myślę, że była ciepła, przynajmniej tak mi się wydaje, 22-23 stopnie przez większość dni, więc była to taka komfortowa woda, w której też dobrze czuły się zwłaszcza dzieci.
No właśnie, baseny są przystosowane dla najmłodszych, ale nie tylko, bo właściwie całe rodziny mogą tam przyjemnie spędzić czas.
Tak, mamy basen, który jest długi na 25 metrów, taki mniejszy nieco na 15 metrów do gry w piłkę na przykład wodną, no i oczywiście brodzik dla dzieci. Oprócz tego jest wodny plac zabaw, który też był oblegany przez dzieci, zwłaszcza w te upalne dni.
No właśnie, jest cień?
Jest cień, bo są tam drzewa. Oczywiście mamy też urządzenia, markizy, które dają trochę cienia, ale zauważyliśmy, że plażowicze wolą korzystać z naturalnego cienia, które dają drzewa dookoła ośrodka.
Niektórzy narzekali na to, że cena być może była dosyć wysoka.
Myśmy kalkulowali tą cenę pod względem też, biorąc pod uwagę koszty utrzymania, tak? No, jak mówię, jest to woda, która wymaga cały czas filtrowania, środków dezynfekujących, stąd ta cena nie mogła być bardzo niska. Zrezygnowaliśmy też, i to było celowe działanie, z zarobku typu dzierżawa terenu pod sprzedaż napojów alkoholowych. Ale mieliśmy też sygnały, że wiele rodzin było właśnie zadowolonych, że na tym kąpielisku mogli znaleźć spokój. Na niektórych zdarzały się imprezy zakrapiane alkoholem, u nas tego nie było.
Za to zaproponowaliście też spędzenie czasu aktywnie nad wodą właśnie przy basenach, ale niekoniecznie plażując.
Tak już podczas inauguracji sezonu, podczas imprezy Złap z nami lato, odbyły się takie pierwsze zajęcia pilates prowadzone przez Marzenę Majer. No i koncert relaksacyjny. Tą sesję muzykoterapii przeprowadziła Małgorzata Liszka. Spodobało się, w związku z tym postanowiliśmy iść za ciosem i zorganizowaliśmy również poranki z jogą. Były ich dwa.
No i znowu zajęcia pilates, które też zakończyły sezon, czyli 8 września odbyły się w niedzielę już po zamknięciu basenów.
Chętnych chyba nie brakowało, czyli generalnie chrzanowianie i nie tylko chcą spędzać w ten sposób czas na świeżym powietrzu.
Nie brakowało chętnych, bardzo spodobała się na przykład plenerowa joga. Dostaliśmy sygnały, żeby takie zajęcia odbywały się nie kilka razy przez cały sezon, ale kilka razy w miesiącu i właśnie ten pomysł chcemy kontynuować w przyszłym roku.
Teraz okres zimowy, czyli co, woda będzie spuszczana, baseny czekają znowu na swój czas w lecie.
Tak, no musimy przeczekać tych <laughs> parę zimnych miesięcy i w przyszłym roku myślę, że lato nam również dopisze i dalej będziemy spędzać dobrze czas na basenach letnich.